Witam gorąco z gorącego Meksyku, a dzisiaj zagramy sobie potworami Keltulisem. E, no i na początku będzie przeciwnik, który no symbioza, no to to jest taki no coś, co oczywiście może nam pokrzyżować trochę plany. To prawda będziemy palić jego jednostki, no ale te jednostki nie będą zbyt duże. Zależy też jaka symbioza. E, tak czy siak, tak czy siak, my zaczynamy, więc oczywiście Troll i Ciri super, że są. E, no tutaj blokad u przeciwnika nie ma, a ja bym najbardziej chciał właśnie karty, e, no jednostki właśnie. Kurde, no nie dobraliśmy w ogóle jednostek. E, dlaczego chciałbym jednostki? No bo, bo wypadałoby, no, pozbyć się wszystkich jednostek w pierwszej rundzie, wygrać tą pierwszą rundę. No i potem zostawić tego Keltulisa i same e, karty specjalne.
No wykrztuś, co masz do powiedzenia?
Okej, to jest... Kurde, no to bym chciał zbić, ale... Znowu ta Ciri wtedy będzie, kurde, słaba. Sobie. A zagramy sobie.
Poddaj się, oszczędzisz mi czas!
Wzmocnimy sobie. To raczej bez problemu. Chyba nie będzie miał jak tego ogarnąć. Choć, choć nie wiem, może grać Simlasa dwa razy, yy, dwa razy tą naturę. Lekcję przyrody. O, lekcję przyrody. No, ale tą pierwszą rundę to raczej wygramy bez problemu. Tutaj rzucam jeszcze bestię, ogara, uczennicę. No trzy silniki to już jest, to już jest coś, co przeciwnik raczej będzie miał no bardzo ciężko, żeby ogarnąć. No i wygramy na równych kartach. To też jest piękne. O, kolego. Dawaj, dawaj. No i przesuwa. Dobra. Okej, ale jest hartowanie. To nie jest najgorsze. No teraz tak, teraz... No ja bym chyba bestię rzucił. Sobie. Niech rośnie nam nasza piękna bestia.
Okay. My tutaj teraz będziemy się chcieli wzmocnić oczywiście. Tak, żeby nasz, nasz przeciwnik nie mógł tego zrobić. No, no i wygrywamy w takim razie, chyba wygrywamy. Jeszcze, jeszcze, kurde, co ja już, <laughs> już, już ten, już gadam, że wygrywamy. Zaraz, za chwilę. Spokojnie. Spokojnie. Osito. <laughs> Dobra, no i mamy to w takim razie. Wygrywamy na tych równych kartach. Świetnie, świetnie. I teraz. Teraz co my będziemy... O, ładnie, że już mamy to na ręce. Bardzo fajnie. Ja bym ogólnie próbował, nie? Mamy te pewne ostatnie słowo. Czemu nie próbować? Teraz no to... Właśnie, karty specjalne. To jest to, co, co potrzebujemy. Od czego tu zacząć? Może od uczennicy?
Wietrzyk z wiedźmuchą to za pan brat.
Zobaczymy. Kurde, no, agresywnie, agresywnie gramy.
Nie ustąpię ani kurwa pięści!
Dobra, no tutaj widzę, że on już ten... Moglibyśmy za... <laughs> Zagramy sobie to po prostu. Okay. A już rzucamy Keltulisa. Kurde, jest prorokini.
Wprzód spłynie ziemia krwią N C, krwią elfów.
Niedobrze. Niedobrze, niedobrze. No trudno, zagramy sobie już Keltulisa. E, dawaj w ten sposób. Tak, tak to przynajmniej mamy jeszcze ten, jeszcze yy, sabat. Ale problemem jest to, że właśnie on też będzie grał bardzo dużo kart specjalnych, więc ten Keltulis nie będzie taki, taki piękny, jak powinien być. Zagramy jednak przeciwko SCOIATAEL. Czy jak on już rzucił prorokinię, no to na pewno będzie tu bardzo, bardzo dużo tych kart specjalnych. No a ja tam jestem skłonny do tego, do tego ryzyka, żeby grać tego Keltulisa na te dwa zero. Mamy ostatnie słowo. Co się stało? Przeciwnik spasował?
A, no nic. No to wygrywamy pierwszą grę, no i idziemy do następnej. No i w następnej grze zagramy sobie przeciwko, e, okej, przeciwko Nilfgaardu.
Nie słynę z cierpliwości.
Cesarska formacja. Raczej sobie poradzimy. Przeciwnik zaczyna. To mi się nie podoba, że przeciwnik zaczyna. No ale mamy, kurde, mamy Ciri, mamy e, Trolla, mamy Nitrala, uczennicę. Tutaj mamy też, żeby zdjąć tą blokadę w razie czego. E, no serio, wygląda to bardzo dobrze. Adrenalina może nie. E, ten pakt też możemy wymienić. No i bardzo ładnie, bardzo dużo jednostek dobraliśmy. Super. Sobie zagramy tego trolla. Zagramy sobie i no i potem możemy zagrać Nitrala, bestię. To już wedle uznania, co nie?
Głodem ich pokonamy, opór zdusimy pragnieniem.
Kolego, nienawidzisz mnie po tym meczu. <laughs> Ładnie, ładnie. Nagonka, super. My możemy sobie właśnie...
Mnie!
A, dobra, bo my ten... Dobra, jest w porządku. W razie czego, gdyby zablokował, mamy ten dwoj-, dwojniak, więc musimy się o to obawiać w ogóle. Dobra, Nitral. No i zobaczmy, czy on spasuje. Mam nadzieję, że nie, że jeszcze zagra. Gdyby spasował, no to ma-, będzie dla nas bardzo, bardzo źle. No bo Ciri, właśnie. Ciri nie wyciągnie tego, co powinna. Ale i tak wygrywamy na równych kartach. Tak więc jest naprawdę spoko. E, czy ja to... Czekaj, ja mam ten? A, dobra, mam. <laughs> Spoko. W takim razie mamy, wygrywamy na równych. E, więc... No więc co, będziemy próbowali dobrać teraz Keltulisa i spróbujemy na te dwa zero. Z tym naszym przeciwnikiem. Bestia.
To naprawdę jest ładnie. Nawet, nawet tutaj ta ręka jest taka, no... Niekoniecznie, że musimy na dwa zero. Znaczy no, nie, niekoniecznie, że musimy Keltulisa grać. Okej, mamy Oneiroman... Nie, no ta ręka jest serio ładna. Gramy w takim razie jednostkami. I zobaczymy, może nam się to uda. Nic nie tracimy, bo i tak gra-, wygraliśmy na równych kartach, więc mamy ostatnie słowo. Mamy Keltulisa. Praktycznie same karty specjalne już.
Trafiam do celu zawsze, nawet w galopie.
To by było fajnie zbić, ale najpierw zagramy sobie tą bestię. Niech rośnie nam ta bestia. Teraz zagramy, znaczy no, co ja gadam, barciowe. Teraz zagramy bestię, uczennicę, uczen... Ja pier...
Czymże jest prawda, jeśli nie iluzja?
Przecież to są... To serio jakieś jaja, co tu się będzie działo. Fajnie byłoby to zbić, serio. Nie mam za pięć? A nie, nie mam. Mam, ale mogę z tego. Z Oneiromancji wyciągnąć. Za pięć. Właśnie. Zagrajmy tak. Okej. Tutaj dodatkowe punkty nam przeciwnik będzie robił. Okej, tutaj mamy pasożyta, super. Kurde, cały czas mi po tym ładuje, no co za bezczelny. Aj, no teraz to już tego nie zbijemy, no bo szkoda mi ich barcio.
Niechaj ziemia zadudni od naszej szarży!
Okay. No i teraz już nasze silniki to tutaj zrobią miazgę. A pierdziele, jak to dorzucimy, to już naprawdę będzie ciężko przeciwnikowi to zagrać. Spokojnie, spokojnie.
Wieprzyk zbić muchą to za brak.
Spokojnie, zaraz sobie to zdejmiemy w takim razie. Oj, kolego. Nie wiesz, z kim zadarłeś. <laughs> Ale ja lubię czasem głupoty pogadać.
Zastanawiam się, jakież to idiotyczne prawo znowu sobie wymyślił.
Okej, no ładnie, ładnie.
Parko, do siły Bo inaczej pani tyłek tam złoi.
Dobra. No teraz już odpalamy blokadę naszą. Znaczy no, zdejmujemy blokadę z bestii. Będzie grubo, bo będzie już się wzmo-, ja pierdzielę, to będzie dwa, cztery, sześć, siedem punktów na turę. siedem. To prawda, ta bestia też, ona się wzmocni do pewnego etapu i potem już no zostanie jak zostanie, ale... Ja pier-, patrzcie. Nie no, ładnie. dwa, cztery, sześć. Też ma pełny rząd. Właśnie, niewolnicza piechota, ale niewolniczą piechotę my sobie zbijemy. A, nie możemy zbić. Kurde, no, bo tutaj ten pasożyt teraz. No chyba, że zużyje barciowe. Myślę, że zużyje. Dlatego, że on potem będzie miał bardzo dużo punktów na tym, co pomiędzy jak się wrzuca. On wtedy jest przezabójczy. E, no jaja będą jak na dwa zero wygramy. Aczkolwiek tutaj już mi się pomysły też kończą, bo Ozrela to zagramy tylko jeśli on nam zbije Igerna. Nie wiem, czy on nam zbije go. Okej. <laughs> Ja pierdzielę. Okej, ładnie, ładnie. Nie, no tutaj naprawdę mamy mega mocno. A jakby mi zbił, nie? Tym. O dobra, magiczny wstrząs. E, no i teraz ten Ozrel, no właśnie, co z nim zrobić? Bo ja najmocniejsze to mam tą ósemkę. Ale wydaje mi się, kurde, że to jest mo-, że to jest dobre, żeby to zagrać. Cztery punkty, cztery, osiem, czyli, e, no mamy dwanaście punktów. Czyli pięćdziesiąt dziewięć. pięćdziesiąt dziewięć punktów. No nie, nie, dobra. Pasujmy to w takim razie. No bo to nie jest za dobre, żeby to zużywać w takim razie. No lepiej moim zdaniem jest zagrać po prostu w drugiej rundzie za pełne czternaście punktów. Bo, e, no, on, on i tak to przebije. Tak by to przebił.
Hmm? Chcemy, tego nie chcemy. Dobra, ładnie. No i nasz przeciwnik. Pokaż, pokaż. Oj, ale się zdenerwuje zaraz. <laughs> Okej, no bestia tutaj... Dobra, dobra jest bestia. Tutaj teraz w ten sposób, żeby blokady nie było. A nawet jakby była, to mamy jaskółkę. Więc nie jest najgorzej. I będziemy palić te jego karty. No chyba że on nam to zbije. Może jakiś Vilgefortz poleci teraz. Nie, jest Ramon. Eee, ciekawe, czy on ma jakąś, jakiegoś brąza w ogóle. A, ma kusznika, dobra. Okej. Tak. Palimy. Palimy to. Kolejny kusznik.
Gdzie cesarz nie może, tam nas posyła.
To my teraz trupojada gramy. Bardzo ładnie. No, no i mamy, mamy tą wygraną na pewno. E, tutaj niespodzianek już na pewno nie będzie. Dokładnie, że wygrywamy tą grę. Poprzednio wygraliśmy, ale była bardzo krótka, więc zagramy sobie jeszcze jedną gierkę. No i w następnej grze zagramy sobie z symbiozą, czyli tak samo jak w pierwszej grze.
Brokilon nie jest dla ludzi.
Eee, no to jest to, że jednak ta symbioza to mnie, to mnie przeraża. Nie lubię grać przeciwko temu, jeśli chodzi o Keltulisa. E, teraz tak, mamy, mamy silniki. Kurde, mamy ładne te silniki. Adrenalinę może to bym... Albo bym zostawił to adre... Nie, adrenalina nie. Adrenalina out. No i bloka to tutaj na pewno nie będzie, więc też... Dobra, mamy Ciri. Mamy Ciri. My sobie Ciri zagramy w pierwszej kolejności. A zatem żałuję bardzo, że... No... Boję się, że on mi to zbije, kurde, uderzeniem tej Dunki plus uderzenie za pięć. No niestety może tak być.
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
Kurde, no jest to bardzo możliwe, no ale trudno. Najwyżej, najwyżej tak to się okaże i tyle. No i, ale przynajmniej Dunka nie będzie mu wzmacniać. Zawsze trzeba jakieś plusy tego, tego brać. Teraz jeszcze Nitrala zagramy, nie? Tutaj. Będzie dobrze. Dokładnie. Serio? Serio on tego nie zbił. Ja w to nie wierzę. No co za gość. Nie no, wie, no dzięki, nie? Dzięki. Ja to, ja to tam się bardzo cieszę. No teraz to mi tego na pewno nie zbije.
No wykrztuś, co masz do powiedzenia?
No, ta czarodziejka to tutaj... A może mi tutaj niestety, ale... Krzyżować te szyki. Dlatego wolę to wzmocnić, bo on może, nie wiem, uderzyć mi za pięć, tutaj pięć, tutaj za trzy. No tutaj naprawdę dużo ma tego, dużo ma tych zagrań.
Wprzód spłynie ziemia krwią Ensid, krwią elfów.
Kurde. Dobra, pora na ten. Pora na jakieś mocniejsze karty w takim razie. Typu teraz bestia na przykład. Dobre. Dobra. Igerna dobraliśmy, super. E, no teraz to w takim razie z romancji to bym chętnie zbił e, tą czarodziejkę z Dolblatana. Uderzeniem za pięć, to by było dobre. No ale też bym chciał, kurczę, się rozstawić. No tutaj ta uczennica czeka. Nitral czeka. Okej.
Ciekawe, ile wytrzymasz.
Zróbmy tak. E, proszę, żeby czarodziejka nie miała przesunięcia. To będę bardzo zadowolony. Bardzo ładnie proszę, nie miej tego.
Ziemio, zduś ogień! Wietrze, odetnij płomienie!
Bardzo ładnie proszę, nie przesuń mi Nitrala. No i przesuwa. Tyle by. Tyle w temacie. E, no co za niewdzięczni. Wdzięczni. Dobra, zagramy w takim razie Igerna. Tak, żeby cały czas go przebijać. E, no i kurde, zagramy teraz już uczennicę. No i ogarów dwóch. Aj. Serio? O ja, teraz to już... Teraz to już bardzo mocno. Czekaj. E, Iger, ogól... tego Ozrela możemy zagrać, to jest czternaście punktów, czyli osiemnaście.
Czekaj, to jest tak. czternaście punktów. Tak, czyli...
Patrzysz, jak puszcza rośnie?
Ten... <laughs> Dobra, zagramy to. Zagramy. Dominację mamy, możemy to na luzie grać. <clears throat> Co prawda nie wygramy z przewagą jednej karty w razie czego, ale...
Ble, przestań tak długotać.
Romancja. No i mamy nasz Ozrel. Wspaniały. Dobra. Dobra, no tutaj trzeba już tą uczennicę rzucić. Ej, no boję się, że to może... Że kurde, on to może jednak wygrać. Gdybyśmy zamiast Ogara mieli coś lepszego. Albo mogę ogólnie spasować. Nie, no ja bym chciał, żeby on się pozbył tych kart. Też właśnie o to chodzi, żeby on się jak najbardziej tego... Oj, ale teraz mocno. Teraz bardzo mocne zagranie. Czemu w Amadriadę? No chyba, że on ma kulki jeszcze na ręce, no bo... Dobra, jest Simlas, okej.
Nie jesteś moją córką. Już nie.
Okej, no to jest ten Simlas. No i w takim razie, no to chyba będziemy musieli pasować. Ale wygraliśmy kartę. To jest dobre. Więc ostatnie słowo tak czy siak mamy. Gramy Sirocco, więc no nie musimy się bać. Dobra. Dobra, nie no, naprawdę spoko. Naprawdę spoko. Mamy ostatnie słowo. Super. Super. No chyba, że będzie nas cisnął. Mm, ale chyba wątpię, że on będzie tam nas cisnął. Tak czy siak trzeba się przygotować z Keltulisem na przykład. Właśnie Oneiromancja, Barciowe, okej. Maxi też jest spoko. Ogar nie jest fajny. Ojeju, same ten, same jednostki mi się trafiły. No, no niedobrze. Dobra, mamy uderzenie za pięć. Okej.
Nie zwykłam dawać nikomu drugiej szansy.
W razie Maxi, no i jak to wygląda? No ogólnie, no to dobierzemy Sirocco. E, no i tylko o to chodzi. Super.
Że mamy to. Mamy ostatnie słowo. <laughs> Mamy ostatnie słowo. E, no jego ten, jak on ma Gord, no to ten, to już jest pewne, że tego nie dostanie. Teraz musimy, no te karty, które mamy typu uczennica, no to absolutnie nie chcemy ich. No dokładnie, tego nie chcemy. Mamy Sirocco. Mamy wszystko. Mamy wszystko. Dobra, jest naprawdę pięknie. A w takim razie zagramy sobie na sam początek. Może zagramy sobie sam, na sam początek barciowe. Barciowe, potem trolla. No zobaczymy, czy on będzie miał jak zbić, ale raczej wątpię. Właśnie.
Nie wspominam najlepiej przemianek kormorana, ale ryby wciąż lubię.
Dobra, to my zagrajmy w takim razie adrenalinę. Okay. No i teraz tak, nie wiem, czy on będzie grał Eitny. Jeśli tak, no to zagramy Keltulisa i Barciowe. Chyba chciałbym zużyć na małą driadę, bo to jest naprawdę dużo punktów, które przeciwnik pobić może.
Ziemio matko, oddaję ci to życie, z ciebie wyrosło, do ciebie wraca.
Okej. Okay. W takim razie, no to zagramy sobie już tego Keltulisa. Chodź, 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 chodź. Patrz. Patrz na to, gość. Pach. No, no już teraz to na luzie. Teraz bez problemu. Raczej nie powinienem się martwić, że ten Keltulis zostanie zniszczony. No bo... Yy, nie wiem, czy on gra tą Oneirom. Dobra, on na, on na pewno nie gra żadnych z tych, więc...
Nie uznaję niczego, co ludzkie.
Teraz to już w ogóle.
Ani map, ani granic.
Teraz to już w ogóle na luzie. Okej. Spoko. E, no my w takim razie możemy sobie... Nie wiem, możemy sobie to zbić. Możemy sobie to uderzyć. Przykład, no, no i... No i palimy. Palimy.
Żeby jak najmniej tych, bo on, on, on może grać te karty specjalne, no i niestety, ale tworzy te drzewce, no. Tutaj kolejny drzewiec. Tutaj ten Keltulis, niestety, ale... Ale no może być ciężko, właśnie to jest to, o czym mówiłem na samym początku. No, ale tak czy siak postaramy się to ogarnąć. Wiemy, że on Siroka nie ma żadnych takich kart. Więc też to jest na plus dla nas.
Pani Eithne zabrania nam rozmawiać z obcymi.
Okej, lekcja przyrody. Dobra. Kurde, no ta Hamadriada też jest przeogromna. Zagrajmy sobie w takim razie trolla. Kurde, no zobaczymy, czy to się uda, ale naprawdę wygląda to ciężko. Bardzo ciężko. No. Niestety. Okej, ale to akurat było bardzo słabe zagranie. Akurat było słabe. Ja pierdzielę, nie.
Starszyzna musi powstrzymać rebelię, inaczej wszystko będzie stracone.
Kurde. Kurde, nie pyknie nam to. Chyba nie. Chodź, chodź ty, czekaj. Chyba pykło nam to, co? Chyba tak. Czekaj, tutaj teraz. Gord. Kurde, nie pykło nam. A, dobra. Dobra. Czteroma pu-, nie, sześcioma punktami przegraliśmy, tak? No, sześcioma. No nie jest trudno. Eee, dziękuję za oglądanie, no i powodzenia na szlaku.